Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wojtek. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć troszeczkę o problemie, który mi leży na głowie, ponieważ od dłuższego czasu próbuję pójść do fryzjera, ale po prostu nie mam czasu przez no, recepturę, przez kolokwia, przez wejściówki. No, odkładam to i odkładam i te przeczesuję włosy, przeczesuję, czasem nieudolnie, czasem bardziej udolnie. I, i tak właśnie sobie pomyślałem, że może zrobię odcinek na temat tych włosów, w jaki to sposób niesamowite włosy odrastają po chemioterapii, a później, znaczy najpierw wypadają, a później odrastają, jak za moim przypadku tutaj widać. I w ogóle co to jest ta chemioterapia, jakie są podziały i no w ogóle no, o co w tym chodzi, nie? No warto by tak powiedzieć, bo, bo to jest dosyć częste stosowana ta chemioterapia przy nowotworach. Także tak, witam Was szalenie pozytywnie po zdanym kolokwiu z receptury i dzisiaj witam Was w tym odcinku. Dobrze, zaczynamy. Aby zacząć mówić o, w ogóle o nowotworach, to należy wspomnieć o tym, że nowotwory dzielą się więcej, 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 się dzieli, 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 dzieli i dzieli, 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 dzieli i po prostu dlatego jest tak no, zabójcza dla nas, ponieważ no, nie potrafi przerwać tego dzielenia. Ale co to znaczy ten podział? Ponieważ każda komórka musi no, przeżyć swój staż i ileś to jest komórek, czy to jest sześć, czy to trzydzieści dwa, czy sto pięćdziesiąt osiem, to musi, to zależy od jej cyklu komórkowego. I teraz powiem Wam troszeczkę w skrócie, przypomnę te cykle komórkowe, o co w tym kaman. I mamy fazę M, a więc faza mitozy, mejozy. Mitoza, czyli mamy z jednej komórki dwie, a mejoza to z jednej komórki mamy cztery. Mejoza zachodzi w komórkach, które no, <laughs> powodują, że nas jest więcej jako ludzi, a więc na przykład plemniki czy komórki jajowe to się dzielą za pomocą mejozy. Inne komórki dzielą się za pomocą mitozy, komórki nowotworowe również dzielą się za pomocą mitozy. No i tutaj mamy dalej fazę G jeden. Faza G jeden to jest faza odpoczynku i tutaj komórka po prostu jakby odrasta do normalnych rozmiarów. Myśli sobie, czy idzie dalej, czyli do syntezy D N A, fazy S, gdzie następuje podwojenie materiału genetycznego i przygotowanie też już dalej do podziału, czyli mitozy, ponieważ musi być, żeby no, tego materiału nie było za mało, musi się syntetyzować i podwoić. No ale przed tym jest faza jeszcze G dwa, a więc taka faza, która mówi, e, przygotuje się na podział e, mitotyczny e, i będzie super fajnie i będzie dobrze to zrobione, a więc e, muszę sobie syntetyzować różne białka, różne enzymy e, i po prostu tak to wygląda mniej więcej. Jeszcze jest faza G zero, e, bo w fazie G jeden może sobie wybrać albo pójść na fazę S, albo na G zero i to jest faza odpoczynku. Tak mniej więcej wygląda cykl komórkowy W pięć sekund, może troszkę dłużej. Jeżeli już wiemy, czym są podziały komórkowe, jeżeli wiemy już, jak wygląda cykl komórkowy, to musimy z tej wiedzy skorzystać, bo głupio by było się uczyć i oglądać tego Wojciecha Wiese na marne. A więc przechodzimy do chemioterapeutyków, które mają wiele mechanizmów działania, ale cel jeden. Mamy wywołać w tej komórce patologicznej, komórce nowotworowej zaprogramowaną śmierć, a więc tak zwaną apoptozę. I komórki prawidłowe, jeżeli coś z nich kopnięte, coś nieprawidłowe, taki stan przechodzą. I no, komórka ma swoje zabezpieczenia, ale niestety komórka nowotworowa ominęła te zabezpieczenia i się dzieje, i się dzieje, jest nieśmiertelna, no i po prostu organizm sobie z tym nie radzi, a więc pomagamy. Pomagamy wielokierunkowo, ponieważ chemioterapeutyki działają wielokierunkowo i tutaj mówię o podstawowych jakby ich mechanizmach działania. I jednym z takich podstawowych mechanizmów działania są to leki alkilujące. Leki alkilujące alkilują, tworzą wiązania krzyżowe grup aminowych i karboksylowych białek, D N A i R N A, tak pięknie nazwane. One są fazowo niespecyficzne, ponieważ chemioterapeutyki wyróżniamy fazowo specyficzne, które działają w danej fazie komórkowej. Już wiecie, co to jest faza komórkowa doskonale, i nie fazowo specyficzne, takie jak na przykład cisplatyna, która jest jednym z najpopularniejszych leków alkilujących. No i te leki alkilujące tworzą te wiązania, ale one wiąża-, wiązania tworzą przy atomie nukleofilowym az-, azotu. I tutaj mamy różne zasady, tyminy, adeniny, guaniny. Kolejną grupą leków są leki antymetaboliczne. Antymetabolity działają w ten sposób, że blokują syntezę prekursorów, czyli związków, które są potrzebne do syntezy kwasów nukleinowych, takie jak D N A czy R N A, i przez to komórka nowotworowa nie może się dzielić. Jako że prekursory są bardziej potrzebne komórkom nowotworowym, no to właśnie komórki nowotworowe są bardziej narażone na działanie antymetabolitów. Takim antymetabolitem jest metotreksat i zaraz wyjaśnię Wam fantastyczne działanie tego metotreksatu, ponieważ no, to jest najbardziej chyba takie powszechne, no, najbardziej wytłumaczalne dla mnie wytłumaczenie, można by tak powiedzieć. Metotreksat jest to taki met-, antymetabolit, który blokuje reduktazę dihydrofolianową, która redukuje ten dihydrofolian, czyli kwas foliowy w nieczynnej formie, do fazy, do formy czynnej, czyli tetrahydrofolianu, która już jest wykorzystywana, ta forma, do syntezy kwasów nukleinowych. A więc jeżeli metotreksat zablokuje nam, zinhibuje, inhibuje nam ten enzym reduktazę dihydrofolianową, to komórka nie ma tego tetrahydrofolianu, a więc już komórka nie może się dalej dzielić, ponieważ no, nie ma syntezy kwasów nukleinowych.
Lecimy dalej. Jeżeli mówię tutaj o tym, że te leki są fantastyczne, to z perspektywy pacjenta one nie są fantastyczne, no, mają swoje skutki uboczne, ale za tym, o tym powiem za chwilę. Z perspektywy dla mnie medycznej, chemicznej, biologicznej są fantastyczne i no, dla mnie to jest niesamowite, bo sam miałem to podawane i jak teraz odkrywam, jak to działa, to jest dla mnie takie odkrywcze. Po prostu odkrywam coś, co jest dla mnie odkrywcze i dzięki czemu żyję. Dobrze, lecimy dalej. Kolejną grupą są grupy z inhibitorów topoizomeraz. A więc co to są te topoizomerazy, zapytacie? Dobrze, że pytacie. Topoizomerazy to są takie enzymy, które, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, mamy cykl komórkowy i D N A musi być odpowiednio albo skondensowane, skręcone, jak skręca się, no nie wiem, co może się skręcać, pranie. Pranie wykręcamy, żeby było bardziej ściśnięte. <laughs> Nie wiem po co. Dobrze, mamy bardziej skręcone D N A, który kiedy jest potrzebne na przykład w fazie mitozy, żeby nam tam się nic nie uciekło, żeby się tam naszemu D N A nic nie stało, ale kiedy chcemy syntezę, syntezę D N A zrobić, to potrzebujemy ten D N A mieć rozkręcone i po to, żeby te enzymy po prostu mogły dotrzeć do każdego elementu tego D N A, to sobie to rozkręcamy jak to pranie i właśnie za konfigurację D N A w zależności od fazy to biorą udział w tym, tym skręcaniu lub rozkręcaniu topoizomerazy. Mam nadzieję, że Wam to wytłumaczyłem i tak te inhibitory działają. Mamy tutaj również kolejną grupę chemioterapeutyków, które zostały między innymi wyizolowane z pięknej roślinki, którą można spotkać na polskich, może nie w ogrodach, ale na pewno na, na tym, no przy oknie to jest, siadam na, o, zapomniałem, parapet. Człowiek pamięta taką nazwę jak reduktaza dihydrofolianowa, a nie pamięta parapetu, jak się <laughs> nazywa. Kto by tam wiedział, reduktaza dihydrofolianową, tfu, parapet jest. Dobrze, a więc jeżeli siadamy, mamy tego barwinka różowego na tym parapecie, to z tego barwinka różowego zostały wyizolowane między innymi winkrystyna i winblastyna, które są no, po prostu takimi lekami, które blokują powstanie wrzeciona kariokinetycznego. Kiedy chcemy w fazie interfazy e, mitozy sobie rozciągnąć te chromosomy na bieguny i po prostu te winkrystyna i winblastyna blokuje wytworzenie tych takich włókienek, żeby odciągnęły na bieguny i robi to przez to, że ta tubulina, która jest składnikiem logicznej mikrotubuliny, jest Jakby inhibitowana, jest łączona z tą winblastyną, przez co nie może ulegać polimeryzacji, a więc nie mogą powstać mikrotubule, a więc nie może być odciągnięta na chromosomy, te chromatydy siostrzane, a więc mamy tutaj znowu fantastyczne działanie kolejnej grupy leków. Tych grup leków, które są chemioterapeutkami, jest różna masa i to są takie najpopularniejsze jakby metody działania tych leków. A więc albo alkylujemy, albo uniemożliwiamy dostanie się prekursorów, a więc trochę taka wojna handlowa, wprowadzamy embargo na dany substrat, który jest potrzebny w danej fazie komórkowej, albo niszczymy to D N A, albo uniemożliwiamy znowu powstanie na przykład wrzeciona kariokinetycznego, albo niszczymy to D N A, na przykład bleomycyna, która niszczy, robi pęknięcia w tym D N A pięknym, na przykład takiej komórki nowotworowej. Mamy również inne działania już tutaj tych chemioterapeutyków, ale to już są bardziej skomplikowane, na przykład leki celowane czy hormonalne i o tym na pewno wyjaśnię. Ale dlaczego włosy wypadają? I tutaj musimy powiedzieć o wszystkich skutkach ubocznych chemioterapeutyków, ponieważ jak wiadomo komórki nowotworowe bardzo się rozmnażają i to jest na minus, ponieważ dają na przykład przerzuty i się rozsiewają i niestety to jest bardzo duży ich minus. I tak jak tutaj wojna celno-skarbowa, celno-handlowa z Chinami, czyli walczymy o substraty, komórki te, które się więcej proliferują, które więcej rozmnażają, potrzebują więcej substratów do jedzenia, to tak jak dzieci, które rosną, po prostu potrzebują więcej jedzonka i te leki chemioterapeutyki w ten działają, że obcinają jakby te dostawy tych, tego jedzenia albo blokują, jeżeli blokują na przykład syntezę D N A poprzez na przykład antymetabolity, czyli znowu uniemożliwiają dostarczenie tych prekursorów, czy rozdzielenie się tych chromatyd siostrzanych poprzez zablokowanie wrzeciona kariokinetycznego. No i tutaj mamy również inne komórki szybko dzielące się, które również, tak jak komórki nowotworowe, dostają po tyłku, niestety, to jest ich efekt uboczny i te wszystkie komórki nowotworowe łącznie z włosami, a to są też również, również inne komórki, komórki nabłonkowe, a więc jeżeli mamy metotreksat, no to na przykład mamy nadżerki bardzo silne w całym przewodzie pokarmowym, bo ten nabłonek zostaje uszkodzony i się tworzą po prostu takie ubytki w nabłonku i przez to, no, to nas boli, mamy nadżerki, ale również mamy też zaburzoną produkcję plemników, mamy też częściową niepłodność albo bezpłodność już całkowitą po przejściu tej chemioterapii. A jeżeli chodzi o włosy, no to włosy bardzo silnie się rozmnażają. Mamy trzy cykle rozwoju włosów, mamy anagen, katagen i latagen. Latagen, zaraz sobie sprawdzę.
Mamy tak, anagen, ketagen i telogen. Tak, żeby nie było, że ja się też przygotowywuję i ten anagenie, czyli w fazie wzrostu, jest około osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent komórek. No i wiadomo, że te osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent komórek dostanie po tyłku przy podawaniu chemioterapeutyków, bo są szybko proliferujące, proliferacja, czyli rozmnażanie się komórek, no i one jakby przez to wypadają. Możemy zmniejszyć lub ograniczyć całkowicie wypadanie tych włosów poprzez takie specjalne czepki, które działają w ten sposób, też znowu bardzo prosty na logikę, chłodzą, chłodzą tą skórę, która jest tutaj, czyli skórę włosów. I mamy tutaj takie ochłodzenie tej głowy, no i mamy skurczenie naczyń krwionośnych. Jak mamy zimno, no to no po prostu naczynia się kurczą, co logiczne, i zmniejszenie również przepływu krwi. A jak podajemy krew, podajemy do krwi chemioterapeutyki, no to wiadomo, że w tej krwi będzie ten metabolit tego chemioterapeutyku działający pływał sobie. I jeżeli obkurczymy naczynie, tego chemioterapeutyku będzie mniej i dlatego włosy mniej dostaną po tyłku, mniej ich wypadnie i w ten sposób to działa. To się nazywa chyba Pacman, Pacman albo w jakiś sposób to się pięknie nazywa, żeby ja Wam to powiem, bo ja tutaj Paxman, dokładnie Paxman, który chłodzi e, i powierzchnię skóry. E, Mam nadzieję, że Wam to pokrótce wyjaśniłem. To są najbardziej takie podstawowe grupy leków chemioterapeutyków, które no, zazwyczaj są stosowane. E, Oczywiście są leki celowane, są hormonalne, są również inne grupy, podgrupy, e, ale w większości to tak najbardziej takie ogólne grupy. Mam nadzieję, wyjaśniłem. Do zobaczenia, do trzymania się, do trzymania, <laughs> do zobaczenia, trzymajcie się i, i, i fajnie, kurczę, e, trochę zrobiłem sobie odpoczynek ostatnio i, i mi pomaga, e, bo jak sobie człowiek zrobi odpoczynek, bo wiadomo, że nie zawsze można zrobić sobie odpoczynek, e, to lepiej działa człowiek po tym odpoczynku. Szczególnie jak wcześniej musiał pracować, <laughs> to zdecydowanie. Do zobaczenia i trzymajcie się. Pa, pa!